Dobry lot. Dzisiaj nagrywamy jeszcze, tak można powiedzieć, na szybko filmik. W ostatnim czasie no nie mamy kompletnie czasu ze względu właśnie na wspólne gołębniki, tak samo loty w oddziale, no młode i tak dalej. No to jest dosyć taki, można powiedzieć, gorący okres, dlatego jak pewno wszyscy zauważyli, że w sezonie zazwyczaj nigdy albo prawie w ogóle nie nagrywamy tych filmików, dopóki się nie zaczną loty na wspólnych gołębnikach właśnie, ale do rzeczy. Tutaj właśnie w ostatnim czasie robiliśmy 4 transporty na wspólne gołębniki praktycznie na cały świat. I w ostatnim tygodniu, ostatni transport był robiony gdzieś w okolicach 20 maja, no gdzieś w okolicach tego 15, 20, no tak, 15-20 maja. I teraz wyszła jeszcze jedna sytuacja, ponieważ oczywiście mentalność polskich hodowców to jest tak, że albo mają gołębie za małe, <laughs> albo mają gołębie za duże i tak dalej. I w ostatnim tygodniu dzwoniło do nas jeszcze kilku hodowców, czy możemy zorganizować jakiś dodatkowy transport. No ale wiadomo, to jest, jak się mówi, że można, że każdy chce wysłać te gołębie, każdy żałuje, że się spóźnił, ale jak już przychodzi to do czego, jak mówię, że jest, organizujemy ten transport, coś rezerwujemy, to wtedy się okazuje, że a to jednak oni nie chcą. No to jest takie, można powiedzieć, dziecinne, ale to w Polsce, można powiedzieć, jest na porządku dziennym, jeżeli chodzi, przez to jest ogólnie bardzo ciężko organizować ten transport. Wiadomo, jest kilkunastu hodowców takich rzeczowych, ale dużo jest takich właśnie hodowców, przez których później mamy problem, czy to z rezerwacją samolotów, tak jak teraz i tak dalej. Dlatego postanowiłem nagrać ten filmik, bo też, żeby nie wysyłać SMS-ów do wszystkich i tak dalej, kto będzie zainteresowany, to oglądnie filmik i najwyżej się z nami skontaktuje. A więc wracając do tematu, organizujemy ostatni transport na Pattaya i Nong Hok, Tajlandia, dwa wspólne gołębniki w Tajlandii, gdzie można powiedzieć, że jest całkiem ciekawa forma rywalizacji. To jest ostatni transport, teraz organizujemy właśnie 15 czerwca. Numery tych gołębi muszą być dosłane do 5, do 3 w zasadzie, 3, 4 czerwca. Jeżeli ktoś chce się załapać na te wspólne gołębniki, ze względu na to właśnie, że teraz arabskimi liniami lotniczymi te gołębie latają, muszą tam mieć wszelkie certyfikaty i tak dalej w dobie tego koronawirusa. Wszystkie badania, gołębie latają z Frankfurtu nad Menem. Także organizujemy ten jeden transport na Tajlandię, mamy około 120 gołębi z Polski. Tutaj jeżeli chodzi, jest rewelacyjnie, można powiedzieć, oferta taka, ponieważ płacimy, czy wysyłamy jednego gołębia na Tajlandię, czy wysyłamy 20 sztuk, płacimy tylko 150 euro za pierwszego gołębia aktywowanego, a resztę płacimy dopiero po locie kwalifikacyjnym ze 120 km. Także tutaj można powiedzieć, że jest to taka ciekawostka, że nie trzeba opłacać calutkiej drużyny, tak jak to jest na wszystkie wspólne gołębniki w Mistrzostwach Świata. No ten też jest akurat w Mistrzostwach Świata, jeżeli chodzi właśnie o ten Nong Hok tajski. Aczkolwiek tutaj, tak jak mówię, jest taka możliwość, że to nie możliwość, tylko tak się po prostu robi, bo nie można jako tako zapłacić całej drużyny czy coś takiego. Po prostu czy wysyłamy jednego gołębia, czy 5, czy 50, płacimy tylko 150 euro za aktywację pierwszego gołębia i Dostajemy całą drużynę i dopiero po locie w bodajże końcówką października jest lot kwalifikacyjny z odległości 120 km i wtedy aktywujemy resztę gołębi. Także myślę, że bardzo tanio, jeżeli chodzi właśnie o ten rynek azjatycki, o możliwość pokazania się tam, no i oczywiście wysokie nagrody. Także to jest, jeżeli chodzi o Tajlandię. I kolejny transport, jaki organizujemy, prawdopodobnie będziemy organizować, ponieważ musimy mieć uzbierane około 30 gołębi, żeby to w ogóle miało sens, bo też nie będziemy jechać 3000 km z 5 czy 6 gołębiami. To też jest, niektórzy hodowcy myślą, że to jest tak, o, strzelić sobie z palca i jechać 3000 km z 5 gołębiami, ale to jest tak nie do końca, bo wiadomo, koszty, opłaty i tak dalej, no teraz jest to trochę bardziej skomplikowane. I tak samo transport ostatni, tylko że to jest transport robiony gdzieś w okolicach, będziemy 7-8 czerwca go wykonywali, także jeżeli ktoś chciałby wysłać gołębie na derby Moledo, derby Mira, derby Riachos, derby Cartaxo albo Algarve Grey Derby, czyli na te 4 na 5 portugalskich wspólnych gołębników, zapraszamy do kontaktu, też będziemy organizowali ten transport, taki można powiedzieć błyskawiczny, także jeżeli ktoś, bo tak jak mówię, no za dużo jest tych telefonów, że chcą ludzie wysyłać, ale jak już mówię, że jest taka możliwość, to jednak nie chcą wysyłać. No takie dziecinne to jest i ogólnie można powiedzieć takie tragikomiczne, zwłaszcza teraz, że ja muszę rezerwować ten samolot i tak dalej. Tak samo tutaj na Tajlandię, dlatego też nakręciliśmy ten filmik, gdzie jest jedno właśnie, bo tutaj trzeba zaznaczyć, że na ten Nong Hok jest jedno wolne miejsce akurat na 6 gołębi, ze względu na to, że jeden hodowca się tam w ostatniej chwili wycofał, co też nie jest w porządku, ponieważ my opłacamy transport samolotowy, rezerwujemy, bukujemy to z góry i nieważne, czy jeżeli ja powiem, że leci z Polski 90 gołębi, to na jeden raz nie mogę zajechać z 70, a bo dwóch Polaków mi się wycofało, no to ja to muszę za to płacić. Tak jak mówię tutaj, dlatego nagrywamy ten film, bo już mieliśmy nic nie nagrywać z tego względu, że jeżeli ktoś jest zainteresowany wysyłką na wspólne gołębniki, to zna nasz adres, numer telefonu, wie, że się tym zajmujemy, można powiedzieć od kilku lat i robimy to. A tutaj chciałem właśnie nagrać, że tak jak mówię, żeby to za jednym zamachem zrobić. Teraz nie mamy czasu, żeby nie wydzwaniać czy wypisywać SMS-y do setki ludzi, tylko kto będzie zainteresowany, no to po prostu do nas może zadzwonić i na tą Tajlandię bądź Portugalię jeszcze te gołębie w tym roku wysłać. Na dzień dzisiejszy wysłaliśmy gołębie praktycznie do 30 krajów, gdzie nawet dzisiaj nasze gołębie dotarły również do Maroko, co jest fajną informacją też. Był taki problem, że niby Maroko, no to wiadomo, jest to Afryka i Europa, Unia Europejska ma granice zewnętrzne zamknięte, ale ze względu na to właśnie, że to są zawody sportowe, udało się tam uzyskać pełną dokumentację i te gołębie na Maroko dzisiaj szczęśliwie trafiły. Także też się bardzo cieszymy, ponieważ taka ciekawostka, Niemcy nie byli w stanie wysłać tych gołębi do Maroko, a my troszkę okrężną drogą, wiadomo, przez Hiszpanię, ale udało się te gołębie dostarczyć. Także jesteśmy z tego zadowoleni, dumni, że nasze gołębie też będą startowały w tym roku w Azji, w Europie, ale również w Afryce jako prawdopodobnie jedyne polskie gołębie, bo wiadomo, robiliśmy ten transport taki testowy, też zainteresowania jako tako wielkiego nie było, bo każdy się bał, że jest to za Europę do Afryki, że będzie problem z transportem, dlatego my też tego jakoś nie promowaliśmy, tylko staraliśmy się, żeby chociaż nasze gołębie tam wysłać i akurat się udało. Zobaczymy, jak tam wśród tych piramid <laughs> będą w stanie sobie dawać radę.
w tej Afryce. Także to jest jedna sprawa. Tak jak tutaj, jeżeli chodzi o Tajlandię, jest kilka bardzo mocnych drużyn z Polski zapisanych. Myślę, że w okolicach mamy zarezerwowane właśnie 100 miejsc na Tajlandię. Na ten moment są 94 miejsca obłożone, także jeszcze jedna szóstka jest wolna. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, no to prosimy o pilny kontakt, bo tak jak mówię, tutaj wcześniej trzeba zrobić te wszystkie formularze. Tak samo tutaj, jeżeli chodzi o tą kwarantannę, akurat nie ma, ponieważ też jest taka ciekawostka, że na przykład ostatnio jak wyjechaliśmy sobie w sobotę na wieczór po zakoszowaniu gołębi tam na lot w oddziale, wyjechaliśmy sobie w sobotę na wieczór, w niedzielę byliśmy we Frankfurcie nad Menem, a w poniedziałek rano już dostałem zdjęcie i filmik od Terachona Techawiczana, czyli właściciela tego wspólnego gołębnika w Tajlandii, że gołębie już bezpiecznie wylądowały i są odebrane z lotniska, także można powiedzieć, że gołębie wysłane na Bułgarię, na Rumunię jeszcze jechały, gdzie gołębie na Tajlandii już siedziały na miejscu, ponieważ nie ma kwarantanny ani nic takiego, ale ze względu na to, że właśnie te numery gołębi dostarcza się wcześniej, że to wszystko jest dobrze zorganizowane, tam wiadomo, weterynaryjne usługi i tak dalej, też to trzeba koszty tego pokryć, ale ze względu na to, że robimy to wcześniej, wtedy te gołębie nie muszą siedzieć tam powiedzmy tydzień czy 2 tygodnie w Niemczech na kwarantannie, czy tam właśnie na badania, tylko po prostu, no wiadomo, takim troszkę można powiedzieć łatwiejszym sposobem robimy tak, że te gołębie w zasadzie w sobotę wyjeżdżają z Polski, a w poniedziałek już są w Tajlandii, także no to jest niesamowicie fajnie. Też jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy w stanie to praktycznie jako jedyni teraz z Polski bezpośrednio organizować, że robimy faktycznie fajną robotę, te gołębie dolatują w nienagannej kondycji. Teraz akurat łączymy ten transport z gołębiami niemieckimi już drugi raz, ponieważ wcześniej robiliśmy przez Rumunię, tak samo robiliśmy przez Austrię, robiliśmy z Belgami, ale doszliśmy do wniosku, że najlepiej się nam współpracuje z Niemcami i faktycznie jest taka, można powiedzieć, solidność, że tutaj możemy wszystko organizować na najwyższym poziomie, tylko tak jak mówię, no coś za coś. My jeżeli zgłaszamy tyle i tyle gołębi, tyle musimy dostarczyć, reszta jest opłacona. A dlaczego tak się dzieje? W Azji też jest coś takiego, że jednego dnia na lotnisko do Bangkoku nie może przylecieć więcej jak 300 gołębi w jednym transporcie. Także jeżeli jest 350 gołębi do transportu, wtedy robi się ten transport, można powiedzieć, dwoma samolotami doba po dobie. Także tutaj jeżeli, a teraz akurat się okazało, że jeżeli chodzi o niemieckich hodowców, to ze względu właśnie na tą super ofertę, że jest 150 euro i można wysłać i tyle gołębi, ile się chce, no to rzucili się dosyć mocno na to i dlatego teraz właśnie jest duże obłożenie i my z Polski, można powiedzieć, wiadomo jak mamy zawsze to ograniczone miejsce, przez to strzeliłem na początku, że będziemy mieli 20 gołębi z Polski, później powiększyliśmy to na 50 gołębi, a teraz doszliśmy do 100, ponieważ wielu, tak jak mówię, też czołowych hodowców się zdecydowało, między innymi też dlatego, że RPA, no w tym roku z RPA są dosyć duże problemy, tam jeszcze nie jest wypłacone i tak dalej, także też część hodowców, którzy tam wysyłają na Sun City te gołębie, zdecydowali, że w tym roku będą wysłać na Pattaję, także my się z tego cieszymy, ten Pattaya czy Nong Hok, bo to są tak mówię, jeżeli chodzi o Tajlandię, dwa wspólne gołębniki, które obsługujemy, oba są w Mistrzostwach Świata, na benzingu i tak dalej.
Oba będą miały obsadę, gdzieś na Patai będzie około 6-7 tysięcy gołębi, na Nong Hoku około 4 tysiące gołębi. Także tutaj jeżeli chodzi o wspólne gołębniki w Azji, one tutaj też w Lidze Światowej w tym roku Pattaya właśnie, nie Pattaya, tylko Nong Hok będzie też jako pierwszy azjatycki wspólny gołębnik w Lidze Światowej występował, także będziemy tam walczyć i w kategorii sprintu, i drużynowym, i średniego dystansu, dalekiego dystansu, i top finału, ze względu na to właśnie, że nasza drużyna jako jedyna Polska zakwalifikowała się z tej czołówki, że tam zajęliśmy, powiedzmy, wygraliśmy Ligę Światową z sprintu, no to z tego względu automatycznie dostaliśmy się na rok 2020, także zobaczymy, jak to tam wyjdzie, jeżeli chodzi o wspólne gołębniki w Azji, w Afryce tak samo i w Europie, tak jak mówię, tutaj w prawie 30 krajach polskie gołębie w tym roku będą reprezentowały nasz kraj. Jesteśmy ciekawi, jak to wszystko wyjdzie. Wiadomo, w tym roku wszystko jest opóźnione, ale będziemy się zastanawiać. Tak jak mówię, no, będziemy się zastanawiać. W tym roku też trochę mniej gołębi polskich poszło. Myślę, że tak przez połowę w stosunku do ostatniego roku. No tutaj też trzeba wziąć pod uwagę to, że masa nawet czołowych hodowców z Polski, nawet mistrzów Polski, mistrzów regionów, okręgów, no można powiedzieć same bardzo dużo znakomitych nazwisk, które w tamtym roku bądź 2 lata temu wysyłały swoje gołębie, ale w tym roku niestety już tych gołębi nie wysyłali. No a wiadomo, no ze względu na to, że troszkę też inne gołębie, no można powiedzieć, sprawdzają się na tych wspólnych gołębnikach. Jeżeli wiadomo, ktoś dużo gołębi sprzedaje i tak dalej i na wspólnym gołębniku jego ptaki się gorzej pokażą, to później jest taka presja, że spadnie sprzedaż, <laughs> te gołębie gorzej będą się prezentowały i tak dalej, ponieważ wiadomo, tam często jest, że w oddziale i położenie decyduje, i wiatry, i kierunek, i przygotowanie i tak dalej, a to i na wspólnym gołębniku gołębie jedzą to samo, piją to samo i bardzo często się zdarza, że masa polskich czołowych hodowców, którzy latają super na wspólnych gołębnikach, w oddziale latają dużo gorzej i na odwrót. I te też ogromne nazwiska, gdzie z początku hodowcy dzwonili, że a, jeżeli tam daje ten i ten, ten i ten, to po co ja tam swoją drużynę będę dawał? A się okazywało, że do finału masa czołowych hodowców z Polski kompletnie, nawet mistrzów Polski nie dolatywali, a hodowcy, którzy w oddziale powiedzmy nie mają czasu zajmować się gołębiami, są gdzieś z tyłu i gołębie rewelacyjnie sobie latały, można powiedzieć, biły na łeb, na szyję innych hodowców, ale no tak jak mówię, tutaj to już niestety trzeba być wytrwałym i jeżeli ktoś chce walczyć w mistrzostwach świata, no to wiadomo, że raz się wygrywa, raz się przegrywa, ale tutaj jeżeli chodzi właśnie o te wspólne gołębniki na całym świecie, no to trzeba to zdecydowanie robić tak, żeby selekcjonować te gołębie pod kątem wspólnych gołębników, takie, które są w stanie latać za młodego już 500-600 km, a mam też również masę telefonów i zapytań i takich stwierdzeń, że hodowcy, coraz więcej hodowców kupuje właśnie gołębie nie bezpośrednio u hodowców, tylko ze wspólnych gołębników i są niesamowicie zadowoleni, że później w oddziałach te gołębie rewelacyjnie latają. U nas też to zauważamy właśnie rok po roku, tylko że u nas no, cały czas jest problem taki, że się te można powiedzieć w cudzysłowie, wolniejsze gołębie zostawia tutaj do latania do oddziału u nas, a te szybsze cały czas nie było jeszcze na tak dużo gołębi, żeby gołębie wspólnogołębnikowe byli, żebyśmy byli w stanie dać i na wspólne gołębniki, i zostawić w oddziale. Tutaj niestety ubolewamy nad tym, że trzeba je wysłać na wspólne gołębniki i będziemy próbować, pewno może od przyszłego roku się uda, bądź za 2 lata, żeby też do oddziału trochę tych gołębi zostawało, ponieważ no nie możemy ich do końca przetestować, ale pojedyncze sztuki, które zostają tutaj właśnie z tego późniejszego lęgu nawet w oddziale radzą sobie rewelacyjnie, także to jest taka ciekawostka. No i z roku na rok widać, że te same gołębie w innych konfiguracjach, te wspólnogołębnikowe pary zaczynają latać coraz lepiej, nie giną te ptaki, są w stanie robić te loty nawet katastrofalne, 500, 550 na wspólnych gołębnikach, także tu jest na pewno tędy droga. Wielu hodowców też z Polski zniechęca się ze względu na to, że wiadomo, koszty to jest jedna sprawa, aczkolwiek druga sprawa to też jest to, że jeżeli w pierwszym roku nie zrobią fajnego wyniku, wysyłają po swoich najlepszych gołębiach ptaki na wspólne gołębniki, one giną, bądź nie są w stanie przelecieć czołowe, no to ludzie się zniechęcają, ale tak jak mówię, jeżeli się chce walczyć w mistrzostwach świata, to nie jest żadna korespondencja, tak powiedzmy, nie wiem, mistrz oddziału może zostać mistrzem Polski i później mieć olimpijczyka, czy wygrać olimpiadę. To jest wszystko korespondencja, wszystko zależy od siły oddziału, rozpiętości i tak dalej, i tak dalej. Można by tu wymieniać miliony powodów i tak dalej. A tutaj no, jest to, można powiedzieć, najbardziej teraz szanowana i rywalizacja właśnie jest bezpośrednio, że hodowcy z 30-40 krajów, teraz już praktycznie z całego świata, ze wszystkich kontynentów walczą między sobą na jednym wspólnym gołębniku, ich gołębie jedzą to samo, piją to samo, lecą w to samo miejsce. Wiadomo, raz lepiej polecą gołębie holenderskie, zwłaszcza na jakichś bocznych i szybkich lotach, kiedy indziej znowu super latają, właśnie jak są loty w dziób czy stojąco, to świetnie latają przede wszystkim niemieckie gołębie, no i tutaj też od części hodowców z Polski, wiadomo, te ptaki też fajnie się pokazują. Także tutaj staramy się, no widać zresztą tak, żeśmy wygrali w tamtym roku tą Ligę Sprintu, gdzie Liga Światowa praktycznie istnieje już teraz będzie czwarty rok. Pierwsze 2 lata w pierwszej edycji 6 Niemców było pierwszych, później inne kraje. 2 lata, rok temu również 6 bądź 7 Niemców było na początku i później inne kraje, tam Norweg bodajże i Portugalczyk, chyba Norweg i Portugalczyk, tak, i na końcu jeszcze chyba Holender. A w tamtym roku znowu było na miejscu drugim, trzecim, czwartym, piątym, szóstym te miejsca właśnie w sprincie zajęły hodowle niemieckie, aczkolwiek na pierwszym miejscu uplasowaliśmy się my jako właśnie Maziarz Racing Team, także też pokazuje to, że wystartowaliśmy w Lidze Światowej pierwszy raz i od razu byliśmy w stanie wygrać. No wiadomo, nasze gołębie sprinterskie to są praktycznie w 99% wywodzą się z niemieckich hodowli, ale udało się tak połączyć te ptaki, że byliśmy w stanie wygrać Ligę Światową sprintu, gdzie przez 2 lata z rzędu 6 Niemców tylko się wymieniali miejscami, a w trzecim roku, w czwartym roku istnienia okazało się, że znowu ta szóstka Niemców była, ale byliśmy w stanie ich tam o paręnaście minut wyprzedzić, także to są na pewno takie pozytywne wątki. Tutaj myślę, że w tym roku jest również z Polski kilka bardzo mocnych hodowli, które będą reprezentowały nasz kraj i wreszcie myślę, że dotrzemy do tego, tak jak jest właśnie, nie wiem, w Niemczech właśnie, że jest powiedzmy rodzina Zylna, jest Leke, Steff, Lang, no w tym roku ze względu na koronawirusa akurat Langa nie ma, ale jest Jungfleisch, jest, kto tam jeszcze, Steffla chyba wymieniłem, jest Degus, jest Günther Goetz, no można by było tu wymienić praktycznie z 15-20 czołowych hodowców Niemiec, którzy walczą między sobą, że będzie też kilka polskich nazwisk i myślę, że w tej 20 w Mistrzostwach Świata w tym roku, myślę tak, no wiadomo, trzeba strzelać, ale około pewno 3-4 hodowców z Polski powinno się uplasować, a jak to będzie, to będziemy widzieć. W każdym bądź razie zapraszamy do udziału, tak jak mówię, teraz są jeszcze ostatnie wolne miejsca na Portugalię i na Tajlandię. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to prosimy o pilny kontakt, tutaj numer 692 468 569. No i to w zasadzie będzie koniec na edycję do Mistrzostw Świata w tym roku, a kolejne wspólne gołębniki, jakie będziemy promować, na pewno Korabia Zimowa i Superstar Zimowy, gdzie to są wiadomo gołębniki nie w FCI, ale to są zimowa rywalizacja, gdzie finały są w marcu, gołębie zbieramy lipiec, sierpień, wrzesień, październik, ale o tym będziemy jeszcze informować później, także zapraszamy do udziału jeszcze teraz na Tajlandii, gdyż tak jak mówię, no jest to ogromna okazja, żeby tak tanio wystartować na Tajlandii. Myślę, że taka okazja całkiem niepowtarzalna, a jeżeli chodzi o promocję tutaj gołębi własnych, to naprawdę za 150 euro można wysłać sobie 8 czy 10 gołębi, czy 5 czy 4 i później je dopiero aktywować końcem października, także myślę, że nigdzie indziej takiej oferty na świecie nie ma i można z tego spokojnie skorzystać. Pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.